Hej, hej, witajcie kochane skorpiony. Jesteście na drugiej pozycji w, w miesiącu lipcu. Zapraszam Was właśnie na horoskop na miesiąc lipiec dwa tysiące dwudziesty czwarty. Zaznaczam, że horoskop nie będzie rezonować ze wszystkimi widzami, bo to jest horoskop ogólny, ale to, co usłyszycie, może być ważną wskazówką i informacją dla Was. Kto chce skorzystać z sesji indywidualnej, zapraszam na Facebooka, na bloga Wróżka Roza lub też odsyłam do filmiku umieszczonego na końcu tego nagrania. E, tam jest wszystko wytłumaczone, jak można się zapisać na sesję indywidualną. E, a jeżeli będziecie mieć problem, można wysłać es em es a, czasami można zadzwonić, aczkolwiek nie zawsze odbieram, bo nie zawsze jestem dostępna. Dostępna jestem na y, różnych y, komunikatorach, Messenger czy WhatsApp, także jakoś mnie znajdziecie. Ok, nie będę za dużo gadać. Dziękuję za wszystkie subskrypcje, za wszystkie komentarze, za wszystkie łapki w górę, za to, że jesteście tutaj ze mną. No i oczywiście przypominam o tej waszej aktywności, bo od tego zależy kolejność nagrywania horoskopów. Zatem zobaczmy, co się będzie działo w miesiącu lipcu u Skorpiona w finansach. Finanse Skorpion, lipiec dwa tysiące dwudziesty czwarty. Rycerz buław, czyli będzie dużo działania, dużo też anali-, analityki takiej, może będziecie tutaj skupiać się na papierach, może będziecie się czegoś uczyć, może niektórzy jeszcze będą zdawać jakieś egzaminy, może egzaminy poprawkowe. No i jest ta obrona, tak? Czyli tutaj będziecie się bronić, żeby, żeby wygrać. No i słuchajcie, uda wam się, osiągniecie sukces, bo jest rydwan, czyli sprawy pójdą, pójdą do przodu. No i tutaj y, jeszcze w tle macie kartę świata, czyli zamykanie jakiegoś etapu i y, no świat y, wam tutaj stoi otworem, tak? Więc szykują się duże zmiany, aczkolwiek też niewykluczone, że może złożyliście C V, no i będą w związku z tym jakieś szkolenia, tak? Jeśli chodzi o pracę, będziecie musieli się czegoś nowego nauczyć. Dociągniemy karciochy oczywiście, zobaczmy, co tutaj dalej będzie. Słuchajcie, może będziecie od, od czegoś lub od kogoś zależni, ale karta diabła też mówi o stabilizacji finansowej, także ta stabilizacja nadejdzie. Nadejdzie, zobaczcie, małymi kroczkami, nie od razu, ale zobaczcie, macie też maga. Maga, dzięki tej wiedzy, którą posiądziecie, talent, potencjał, no i chęć twórczości. No tutaj będzie, będzie ta walka o siebie, tak, że będziecie musiały się wybronić, zawalczyć o siebie.
No ale później są efekty tego, że są te dziewięć pentakli. Niewykluczone też, że niektóre osoby będą chciały rozpocząć własną działalność gospodarczą i stąd też takie energie, że no tutaj będzie działalność w pojedynkę, aczkolwiek też niewykluczone, że z siebie po prostu będziecie bardzo dumne, dumni, no bo będziecie widzieć efekty swojej pracy. No i kochane moje skorpiony, macie tutaj w tle cesarza, więc cesarz ma wszystko, jeśli chodzi o finanse, kasy wam nie zabraknie, więc bardzo fajne, pozytywne energie tutaj wam wyszły, drogie skorpiony, będzie fajnie. I teraz, drogie skorpiony, zobaczymy, co się będzie działo, jeśli chodzi o uczucia, relacje, miłość, przyjaźnie dla skorpiona na miesiąc lipiec dwa tysiące dwudziestego czwartego. Miłość, przyjaźnie, relacje dla skorpiona. Miłość, relacje, przyjaźnie dla skorpiona na miesiąc lipiec. <clears throat> Niektóre skorpiony być może myślą o zmianie domu, jakimś, jakiejś zamianie, wymianie. Jeżeli skupiacie się na kupnie i podpisaniu umowy, sprawdźcie, poproście osobę, która będzie Wam pomocna w, w, no nie wiem, no jeśli chodzi o zmianę domu, ktoś, kto się zna może na remontach, tak, bo może tutaj z partnerem będziecie szukać nowego mieszkania, podpisywać nową umowę, ale tu może być wiele takich rzeczy ukrytych, tak, jeśli chodzi o ten dom. No i należałoby po prostu tu zaczerpnąć wiedzy. W partnerstwie również mogą być jakieś tajemnice, więc tutaj może być, wy możecie być tutaj w tej energii, a tu może być jakaś ukryta pani lub no, ukryty pan, tak, bo, bo też tę energię można sobie zamienić. No i w tle tu jest jakaś yy, królowa, tak, więc nie wiem, może to chodzi o eksa, eks kobietę, a może tutaj na horyzoncie pojawia się nowa osoba, tak, i mogą być jakieś problemy, aczkolwiek no trzy denary też mogą mówić o trójkącie. Dociągniemy kolejne karty. No podróże też mogą być, jakaś przeprowadzka, tak? Może tu o to chodzi. No i jest ta królowa pentakli, tutaj wyszła też, tak? Więc może będziecie miały konkurencję. Ale, albo wy może się potajemnie spotykacie z kimś, też niewykluczone, no i zdejmiecie tą maskę, że stwierdzicie, że, że chcecie zamieszkać z innym partnerem. No może być tutaj ostra wymiana zdań, trochę kłótni.
No i jest karta kochanków, kochani, więc niektóre osoby będą dokonywały wyboru, jeśli chodzi o partnera, partnerkę lub wasz partner będzie um, dokonywać wyboru, kogo wybrać. No ale słuchajcie, no tutaj macie w tle znowu cesarza, więc no to jest dobry kandydat, kandydatka, jeżeli by, byłaby cesarzowa, na, na żonę. No kogo wybierzecie, tego nie wiem. Nie będę wam tu dyktować, może nam karty Lenormand y, podpowiedzą. Pamiętajcie, że nie ze wszystkimi te karty będą rezonować, nie dla wszystkich ten przekaz, no ale coś się tutaj będzie działo, jest coś na rzeczy. Więc no, są identyfikatory osobowe, aż trzy, więc no, może tutaj będzie coś, że będą takie radykalne zmiany, będzie dokonywanie wyboru. Zobaczymy teraz, co nam powiedzą karty Lenormand dla Skorpiona. Karty Lenormand dla Skorpiona na miesiąc lipiec dwa tysiące dwudziesty czwarty. Skorpion, lipiec dwa tysiące dwudziesty czwarty, karty Lenormand. No jak widzicie tutaj z, z powodu tajemnic, no to są kart, księżyc, karta nocy, możecie się biczować z jakiegoś powodu. Może tu chodzić o dziecko, że nie będziecie wiedziały, o co chodzi, co zrobić. Aczkolwiek też niewykluczone, że wpadniecie na jakiś pomysł, może będzie wam się coś śniło i będziecie myśleć nad tym, żeby zrealizować coś, stworzyć na materii, tak? Ale kochani, tutaj mogą być straty. Straty, może być lęk o utratę dziecka, y, albo o utratę z czegoś, co wy stworzyliście, tak? Może to być też lęk y, z powodu, no słuchajcie, no z dzieciakiem możecie się pokłócić po prostu zwyczajnie, bo y, no wiecie jak to dzieci. Są czasem lekkomyślne, nie myślą o tym, żeby y, odkładać pieniądze. One żyją tu i teraz, tak? No i yy, z tego powodu mogą być straty, aczkolwiek niewykluczone też, że dziecko może kogoś wpuścić do domu. Yy, może dziecko yy, przyprowadzić jakiegoś dzieciaka, tak? No i coś tutaj możecie mieć na wierzchu i może zniknąć. Więc tu jest taka przestroga, nie musi to się zadziać, nie musi to się sprawdzić. Chowajcie biżuterię, chowajcie pieniądze, nie zostawiajcie na wierzchu, jeżeli macie dzieci. No albo też jeżeli gdzieś się tam wybieracie, no to zamykajcie okna po prostu zwyczajnie, bo ktoś tutaj może coś narozrabiać. E, kochani, w zdrowiu, no może będzie trzeba się wybrać do specjalisty. Może ze sobą, może z dzieckiem, bo mogą być pasożyty, tak? E, cykle księżycowe, no właśnie, e, robale często się, e, jak przybywa księżyca, e, no to one się rozmnażają, więc kochani, zwróćcie na to uwagę, tak? Więc to jest bardzo, bardzo istotne. U pań cykle księżycowe, miesiączki, może warto pójść do ginekologa. Mogą tutaj być zaburzenia też hormonalne, tak? I może będzie trzeba się wybrać do specjalisty, bo możecie być po prostu bardziej nerwowe, no ale też niewykluczone, że tu mogą być też tranzyty planet, po prostu tak działać. Ok. Zobaczymy teraz, co nam powiedzą karty rady. Karty rady dla Skorpiona. Cisza. Pozwól odpocząć swojemu umysłowi. W ciszy znajdziesz ukojenie, więc może warto właśnie tutaj pomedytować, popracować samemu. I druga karta rady. Bądź zadowolony ze wszystkiego, co już osiągnąłeś lub osiągnęłaś, tak? Czyli ta wdzięczność, energia wdzięczności przyciąga y, właśnie też materię, słuchajcie, pieniądze i tak dalej, więc tak to wygląda. Drogi Skorpo-, Drogi Skorpiony, ja Wam serdecznie dziękuję za uwagę. Życzę Wam udanego miesiąca, dużo pieniędzy, dużo miłości, dużo zdrówka i wszystkiego tego, co sobie życzycie. Jest okres urlopowy, jeżeli się wybieracie gdzieś na wczasy, to życzę Wam udanego wypoczynku. No i ściskam Was cieplutko, wysyłam Wam moc pozytywnej energii. Życzę wszystkiego dobrego i przypominam o aktywności na moim kanale. Buziaczki, papa, pa, do następnego razu.